Tu dziewczyna z pieskiem szła, ten piesek taki obronny, wielki, nie wiem, 20 cm wysokości mierzy, tak? Kurczę, no przestraszył się i uciekł. Szli z naprzeciwka i no niestety, no jestem taki straszny. No i spierdziel, no i dalej ucieka, o. Ja ryzykuję. Ja dziękuję. No niestety, no. Piękny nie jestem, no. Wzięła go na te.